Owe czasy szeptany był bardzo trudny do zrozumienia o wolności organizacji w państwie totalitarnym. Państwo obejmowało wszystkie dziedziny życia, nie było niczego, co nie podlegało kontroli państwowej. Więc poparliśmy te postulaty gdańskie, napisaliśmy mnóstwo o spraw socjalnych, które były związane i postawiliśmy własny właśnie postulat wyboru nowej Rady Zakładowej. Rada Zakładowa to było przedstawicielstwo pracownicze. I te postulaty przedstawiliśmy dyrektorowi Markowskiemu i jego współpracownikom na cechowni. To mówię, dwudziestego siódmego sierpień osiemdziesiątego roku. Nie wiedzieliśmy za bardzo właściwie, co się stało na warzelni, bo oni to mieli w godzinach porannych takie dwugodzinne wystąpienie i przerwę w pracy. Ponieważ dyrektor na wiele postulatów, nie mówiąc o poparciu postulatów gdańskich, no, w wyborze Rady Pracowników bezpartyjnych, bo takie było założenie, żeby nie podlegali indoktrynacji partii komunistycznej, było czymś, co po prostu wywołało szok. Dyrektor oczywiście no, powiedział, że może się ustosunkować do postulatów płacowych czy socjalnych, natomiast pozostałe nie leżą w jego gestii. Więc umówiliśmy się na któryś tam dzień września, żeby mieć, mieli czas na przygotowanie odpowiedzi. Ale na drugi dzień dowiedziałem się, że w innym terminie są pracownicy warzelni umówieni. Więc e, zrobiliśmy coś w ogóle dziwnego. E, wziąłem ze sobą tego kolegę Staszka Fiołka i poszliśmy na Wydział Mechaniczny w czasie śniadania. To był jeden z większych wydziałów, bo zatrudniał ponad setkę osób. Cały zakład miał zatrudnienie, to się wahało od tysiąc czterysta do tysiąc pięćset osób. To kiedyś był potężny zakład. I na Wydziale Mechanicznym wybraliśmy pierwszego przedstawiciela. Chodziło o to, żebyśmy mogli zorganizować coś, co byłoby jakąś taką grupą roboczą. Potem oddelegowano do nas z administracji Elekmieci, więc było nas już czterech czy pięciu. Poszliśmy do Staszka Sitko, żeby wspólnie wybrać termin przedstawienia wszystkich postulatów razem dyrekcji i jako przedstawiciele całej załogi. Zaproponowałem, żeby Staszek został przewodniczącym całego przedsięwzięcia. Zależało mi przede wszystkim na tym, żeby nie konfliktować. Wyszliśmy do nich z tą propozycją, aby utworzyć wspólne takie zgrupowanie osób przedstawiających przynajmniej ważniejsze no, działy, wydziały i mieli reprezentować przed dyrekcją. Później oczywiście to ciało wzrosło troszkę, bo zaczęły dołącza, dołączać inne osoby, które były delegowane. No, daleko było do demokracji jeszcze. Ale już w godzinach południowych dwudziestego ósmego sierpnia przedstawiliśmy dyrekcji stanowisko, że oczekujemy, żeby wspólnie odpowiedzieli na pytania, które zostały postawione, czyli te postulaty, które nas interesowały. Dyrektor Markowski się zgodził. Oczywiście był przedstawicielem klasy rządzącej i całego aparatu komunistycznego, ale muszę powiedzieć, że był człowiekiem wielce rozsądnym. I tutaj nie można powiedzieć, żeby stawiał jakieś warunki. Chciał, to było widać, to było czuć, że on po prostu jako osoba, jako osoba jest chętny do tego, żeby wiele problemów, które leżą w jego gestii, rozwiązać. I tak też się stało. Na drugiego września żeśmy się umówili na odpowiedź na cechowni o godzinie czternastej, bo to było między zmianami. No ale okazało się, że nie za bardzo miał jakiekolwiek uprawnienia do tego, żeby podejmować decyzje. No, nie mógł na pewno ustosunkować się do postulatów gdańskich, na pewno nie mógł się ustosunkować do wyboru władz związkowych, wolnych, niezależnych od władz komunistycznych. I nawet nie miał możliwości zajęcia stanowiska płacowego. Inne rzeczy, które były związane z zakładem, no byłyby jeszcze ewentualnie w jakimś terminie możliwe do przyjęcia. No więc e, po krótkiej naradzie grupa ludzi, która w tym czasie e, była, e, do, podjęła decyzję o, o strajku. Więc e, zatrzymano pracę. No, bardzo trudna sprawa, bo to jest zakład górniczy, gdzie na dole musi być wentylacja, gdzie musi być oświetlenie, gdzie muszą pracować pompy. Warzelnia, zakład gorącej przeróbki, nie można było wygasić pieców. Na górze były dwa generatory Siemensa, które były uzależnione od pracy warzelni, a te generatory były rezerwowym zasilaniem dla kopalni.
Więc wyobraźcie sobie, że byliśmy nieprzygotowani w ogóle na sytuację, która nas zastała. Nie? Więc trzeba było zorganizować zabezpieczenie zakładu. I to się udało świetnie. Muszę powiedzieć, że cała załoga zdała egzamin. Wszyscy, będąc na swoich miejscach, tam gdzie być powinni, starali się, żeby ten zakład po prostu nie poniósł żadnych strat. Bo strajk strajkiem, protesty protestami, ale ochrona miejsc pracy to jest podstawa. Bo musieli do czegoś wrócić, musieli się potem z czegoś utrzymać. Więc e, obstawione zostały wszystkie bramy, wydziały, ważniejsze stanowiska, zabezpieczone pompy, oświetlenie, przewietrzanie i oczywiście kotłownia, gdzie e, musiała pracować, żeby była para do generatorów. Oczywiście nie mówię, że w tym czasie następowały dziwne zachowania osób, które się tam pojawiały nie wiadomo skąd i dlaczego. Robiono mnóstwo zdjęć, nie wiadomo kto, do dzisiaj te zdjęcia się nigdzie nie ukazały, nikt, nikt, nikt nie wie o żadnych zdjęciach. Oczywiście były tam różne osoby związane z prasą. Przy mnie dziewczyna podawała komunikat do prasy z centrali telefonicznej. Na drugi dzień ukazał się komunikat w Echu Krakowa, że nastąpiła krótka przerwa w pracy. A strajk trwał dalej oczywiście. Więc cenzura obejmowała wszystko, bo nie wiem, czy znacie takie słowo jak cenzura. Cenzura to było dopuszczenie do obiegu każdej informacji politycznej, historycznej, geograficznej, jakiejkolwiek, bez cenzora nie można było umieścić w książce, w prasie, w telewizji, w radiu. Każda informacja była po prostu oceniona przez cenzora, który dopuszczał informacje do obrotu wśród narodu. Także była ścisła reglamentacja nawet słowa. Żeby można było nawet zaśpiewać piosenkę, uwierzcie mi, to wszyscy musieli przechodzić przez cenzora. Żeby mógł się film pojawić na antenie, musiał przejść przez cenzora. Wiele filmów przez kilkadziesiąt lat przeleżało na półkach. Nazywano te filmy półkownikami. Od tego, że leżały i nie można było ich udostępnić. Mam tutaj dokument z roku osiemdziesiątego, kiedy jest film Wajdy zatrzymany i były ostre protesty, żeby ten film został w ogóle wpuszczony na ekran. Ale wróćmy do tego strajku. W związku z tym, że dyrekcja nie udzieliła żadnej odpowiedzi, pojawili się kilka godzin później przedstawiciele Zjednoczenia, ale okazało się, że dyrektor Ślizowski też nie za bardzo miał wiele do powiedzenia. Był tylko urzędnikiem jednego z wielkiego organu państwowego i nie miał żadnych uprawnień.
Więc zażądaliśmy przyjazdu kogoś z ministerstwa. No, zaproponowano nam, że przyjedzie wiceminister Grzywa z przemysłu, to był przemysł chemiczny, bo to tak było podzielone, że Wieliczka i kopalnia soli była wpisana w przemysł chemiczny, ponieważ produkowała solankę dla zakładów chemicznych, więc nie była zakładem górniczym sensu stricte, ale była powiązana z przemysłem chemicznym. Ale minister Grzywa no nie mógł przyjechać, biedny, bo wtedy był e, już w Siarkopolu w Tarnobrzegu na strajku. Więc no, były to takie dość gorące dni, godziny, trudne nawet dzisiaj do przypomnienia. Pamiętam tylko nastroje, ponieważ no, jedni chcieli przychodzić do pracy, a inni chcieli wychodzić do pracy. Nie wszyscy ludzie mieli jednakowy, jednakową chęć. A szczególnie, że na kopalni dużo pracowało chłoporobotników. Sierpień i wrzesień to są miesiące prac polowych. Więc jeżeli nawet nie pracowali w polach, to posiadali jakiś tam inwentarz i chcieli do tego domu iść. Więc wiele było też takich dramatycznych scen, które z tym się wiązały. Oczywiście kobiety, które no, miały małe dzieci w domu, no więc utrzymanie w ryzach kilku zmian ludzi na zakładzie to jest, to jest naraz kilkaset osób, którzy też muszą coś jeść. No, przychodziły rodziny oczywiście, przynosiły tam posiłki, jakieś kanapki, coś tam e, próbowały panie gotować na stołówce, żeby obsłużyć tych ludzi, no ale taka masa ludzi no, musi dużo zjeść, dużo wypić. Więc to jest, to jest bardzo duży problem, e, żeby taki strajk utrzymać. Później, że tak powiem, już te strajki były troszeczkę łatwiejsze, bo wspomagali nas też i rolnicy indywidualni, którzy za darmo przywozili produkty żywnościowe. Strajk skończył się czwartego na piątego września podpisaniem umowy płacowej z wiceministrem Grzywą. I większość jak gdyby ludzi, którzy